Siemanko. Sporo się działo na tej pustyni, nie sądzicie? Mm, oprócz tego, że dostałem raid, e, no to oczywiście e, zaskoczyła nas grupa, która, że tak powiem, wciągnęła przez portal zarówno Bruce'a, jak i Kamala. Jestem w sumie ciekaw, kto dla nas czeka. E, okaże się, kto stoi za tym wszystkim i dokąd doprowadzi naszych bohaterów. Więc e, oglądajmy, zobaczymy za chwilkę dokładnie, co będzie e, się działo dalej z Miss Marvel i Hulkiem. Także zapraszam. To jeszcze przecież Hank Pym.
Hank? Bruce?
Co ty tutaj robisz? <laughs> Siema, siema, Henka tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem, witam cię na kanale.
O rany, dobrze cię widzieć, stary.
I ciebie też.
A, Kamalo, to jest y, doktor Pym.
Ant-Man?
To bardzo stare czasy.
<laughs>
Za mną.
Okej, więc to jest ta poszukiwana sygnatura cieplna.
Udało nam się zebrać e, broń, roboty, technologię A I M, aby wzmocnić nasze systemy obronne.
Możecie pożyczyć nam kilka tych rdzeni?
Lepiej dziad niż Menel z jego prezencją.
Mamy helikarier, któremu przyda się trochę czułości.
Na pewno coś się na to poradzi.
Ślicznie panu dziękuję.
Co to za miejsce?
Nazywamy je mrowiskiem.
Uuu.
To nie mój pomysł.
No tak, Ant-Man, mrowisko.
Nazwę wymyśliła nasza hakerka, tancereczka.
Ale odlot. Czyli oni wszyscy...
To Inhumans, tak. Wielu z nich było więzionych w ośrodku A I M.
Kurczę.
Czyli chyba walczę o swoje.
Rozgośćcie się.
No dobra, to chyba udało się znaleźć pozostałych e,
Mamy dużo do nadrobienia.
To miejsce jest lepsze, niż sobie wyobrażałam.
członków grupy Inhumans, którzy zostali przeobrażeni podczas Avengers Day, nie? A to wygląda. Zobaczcie, ile tu jest w ogóle ludzi. Od samego początku Kamala myślała, że jest jedyna, a przynajmniej reszta została pojmana przez A I M.
Cześć, koleżanko Bannera.
A tu wydaje się, że jednak to tak nie działa.
Masz chwilę?
I oni zostali w jakiś sposób zgarnięci przez Hanka Pyma, może przez jeszcze jakichś innych członków, byłych członków Avengers i razem się tutaj chowają przed Advanced, Advanced Idea Mechanics, bo taki jest skrót. To jest rozwinięcie skrótu A I M. Także mamy wszystko, że tak powiem, rozjaśnione już trochę.
Ty jesteś tym gościem od portali.
Zgadza się. Tio, gość od portali. Do usług.
I o gość od portali.
Jestem Kamala. Masz zarąbiste moce.
Dzięki, ale lepiej pomów z Sarą. Jest tam dalej, przy wielkim ekranie i bardzo chcę cię poznać.
Mnie? Spoko.
Witaj w Mrowisku. To nasz domek dla odmieńców.
<laughs> Dom dla odmieńców.
Byłeś w San Francisco w dniu A?
Bingo! Byłem tam z siostrą.
Masz siostrę? Gdzie ona jest?
Włóczy się gdzieś w pobliżu. Rozpoznasz ją, gdy ją zauważysz.
Hmm? No dobra, czyli pewnie większość osób, które tutaj są dostępne, które tutaj aktualnie przybywają, to są właśnie ee, po prostu byli na miejscu tragedii podczas Dnia Avengers. To wygląda.
Wolności, prawda?
A rozejrzyjmy się trochę, zobaczmy, co tutaj mamy. Tutaj chyba jakaś telepatka. O, jakaś skrzyna jest, to mnie bardziej szczerze mówiąc <laughs> interesuje niż to, że tam telepatka jakaś leży na łóżku. Uru. Bezbłędna iskra opaski, wyposażenie. Dobra, jakiś kolejny tutaj element wpadł. Ciekawy. Akurat opaski nie mamy jakiejś fajnej. Dobra, bez zastanowienia nawet, nie patrzę. Thor i spółka. Gdzie Thor i spółka? To jest dobre pytanie, to jest bardzo dobre pytanie. Generalnie jeżeli chodzi o historię, jeżeli chodzi o historię, to tak pokrótce wam opowiem.
Mamy w zamrażarce.
Chodzi o to, że był taki event pięć lat temu od aktualnej, e, aktualnej linii czasowej, aktualnych e, wydarzeń.
Nie mam pojęcia. Czujesz się słabo, zawroty głowy?
pięć lat temu była taki event poświęcony właśnie Avengersom. No i generalnie w tym dniu była, odbyła, miała miejsce wielka tragedia. Wybuchł reaktor terrigenowy, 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 nie wiem jak to nazwać po polsku. Tutaj mówię o terrigenowy, ja z kolei zawsze mówiłem terrigenowy. I pół miasta zostało wysadzone praktycznie i w wyniku tego wybuchu wiele osób zostało zamienionych w Inhuman. Potem był wytoczony proces Avengersom,
Czołem, witamy w mrowisku. Jestem Cerise, siostra bliźniaczka Tio. Mam takie same moce jak mój brat. Portalowe bliźniaki do usług.
czyli to jest siostra tego gościa. I zostali, że tak powiem, tak powiem, za to obciążeni Avengers. To oni też mieli, że tak powiem, duży udział w wytworzeniu tego reaktora, który jednak wybuchł.
Mogłaś zginąć. Zapisz, że nie brakuje nam mocy. Nieostrożny.
No i rozpadli się Avengers po tym dniu. Wygląda na to, że Kapitan Ameryka zginął.
Donosicieli? Serio?
Thor zostawił swój młot Mjolnira tuż obok pomnika Kapitana Ameryki. Generalnie jest na ziemi młot, sam Thor nie wiadomo gdzie się, gdzie zniknął. No i jak na razie udało nam się znaleźć tylko Ironmana i Bruce'a Bannera.
To co się ćwiczenia?
Pozostałej ekipy jeszcze nie znaleźliśmy i jesteśmy w trakcie znajdywania pozostałych ludzi.
Miałam długą przerwę w więzieniu dla Inhumans. Koniec z przerwami.
A teraz właśnie dotarliśmy do e, kryjówki pozostałych Inhumans, bo oczywiście nasza główna bohaterka Kamala Khan też jest Inhuman, należy do Inhuman. Nie wiem jak to odmienić. Humanką jest?
Widziałeś, ile tu łazi?
Może wy mi pomożecie, bo ja nie wiem. <laughs> Nie wiem, powiem szczerze. W każdym razie też jest, ma nadprzyrodzone moce.
Odejść, wrócić do
I w wyniku tego eventu, tej tragedii też się nabyła.
Myślę. Krótko byłeś.
To wydaje mi się, że nie, nie, to nie jest kanonicznie z M C U. To nie jest kanonicznie z M C U. W ogóle Hank Pym w M C U jest dużo starszy. Hank Pym to jest ta osoba, która ee, którą gra ten aktor w okularkach. Ojejcie, jak się nazywa ten aktor? Nie wiem pamiętać. W każdym razie jest to, nie, nie jest to spójne z M C U. Chociaż, chociaż niektórzy bardzo podobnie wyglądają. Niektórzy bardzo podobnie wyglądają do e, aktorów w strojach z M C U.
Powiedziałeś my. Tylko ty i Kamala?
Eee, Tony...
O, jeszcze lepsza opaska jakaś wpadła. pięć, pięć, osiem. Panie, zakładam. Biorę.
Znowu się do siebie odzywacie?
Nie, to właśnie nie, nie jest, nie jest właśnie wspólne.
Coś w tym stylu.
Tutaj w ogóle te wydarzenia z Endgame, z M C U nie miały
Właściwie to dzięki Kamali.
Juhu!
miejsca.
Hej, ty!
Handlarz frakcji.
Hej!
O proszę. To mogę kupić ewentualnie. O, to jest fajne. Nagana ranga frakcji trzy. To mogę na ten moment. Jeżeli bym chciał, nie?
Dobra, rób po swojemu, chociaż to jest do bani. Żartowałam. <laughs>
<laughs> Wiecie, ile tutaj przedmiotów jest po prostu w tych skrzynkach. Co chwilę muszę tę opaskę wymieniać. Lepszą. No i tu zaczyna się problem. Która, który atut wyposażenia będzie lepszy? trzydzieści sześć i trzy dziesiąte procent szans na ciężkie, że ciężkie likwidatory kombinacyjne dadzą premię do obrony. Dobra. Premię do obrażeń. E, chyba wolę premię do obrażeń, coś mi się wydaje. Panie. Wolę zadawać więcej obrażeń niż...
Symulacja nie powiodła się.
A niech to poważnie?
Naprawdę myślałem, że tym razem się...
Kurde, fotel przesunąłem, sorry. O, ciekawe, dokąd mogę go zaprowadzić. Okay, chyba dotąd. Mocy nie mogę używać. O, mogę dalej. <laughs> Fajnie. Dobra. Ale on jakieś dziwne ma tu fizykę, że tak powiem. Mogę go zrzucić ze schodów? Chyba nie. Nie, chyba nie. Jakoś tak na chwilę wyskoczył, ale, ale, ale jednak został. Ciągle na tym poziomie. Dobra, tutaj chyba już nic więcej nie. To jest jakiś... A. Jakaś sala treningowa, tak jakby chyba. Gościu potrafi ogniem manipulować.
Teraz trochę mniej. Nie mamy
A, wróciliśmy do tego samego miejsca.
Porozmawiamy o tamtym wieczorze? Osocze mało.
E, na P C, na P C. Ja, ja, na, <laughs> ja na konsolach nie gram.
To, że jesteś...
Nigdy nie miałem konsoli na własność. Ja zawsze gram na P C. On ma coś jeszcze nam do powiedzenia.
Byłeś w San Francisco w dniu A?
Bingo!
To już było, to już, to już było.
Byłem tam z siostrą.
Masz siostrę? Gdzie ona jest?
Włóczy się gdzieś w pobliżu. Rozpoznasz ją, gdy ją zauważysz.
No dobra.
Tam coś jeszcze się błyszczy. Okej.
Ach, wydaje mi się, że powinny gdzieś tu być rdzenie inicjatora. Zostawię to Bruce'owi.
Gdzie jest Tony w ogóle? Ja się tak pytam, bo przecież zaczynał z nami misję, że tak powiem. Yy, wiesz co? Jeżeli, to jest, to jest ciekawe pytanie. To jest, że tak powiem, ciekawe pytanie, bo gdy zaczynałem grać w tą grę, więc uruchomiłem ją, to było tydzień temu w środę? W niedzielę? Pamiętam. W każdym razie, nie, jeszcze wcześniej. To wtedy nie udało mi się utrzymać kompletnie.
Chodź tutaj, to zajmie tylko chwilę.
Kompletnie nie mogłem w ogóle utrzymać stabilnych nawet chyba trzydziestu klatek. Nawet trzydziestu klatek nie mogłem utrzymać.
Ciekawe. Znowu zablokowałeś się?
Eee, na ostatnim streamie wyglądało to już przyjemnie, przedostatnim też streamie wyglądało to nieźle.
Tak?
Spróbujmy ponownie skalibrować maszyny cząstek Pima.
Ale to jest chyba wszystko kwestia jakichś bugfixów, które wrzucają na bieżąco, bo aktualizację do tej gry w zasadzie muszę pobierać przed każdym, przed każdym, powiem dosłownie, odpaleniem tej gry.
No, witam.
Oni na bieżąco po prostu to ulepszają. Ta gra jest bardzo kiepsko zoptymalizowana, jeżeli chodzi o P C.
Masz chwilę?
Dobra, zobaczmy.
E, to ty jesteś koleżanką Pima łażącą po pustyni. AIM przysłało cię tu, żebyś nas szpiegowała?
Co? Nie.
<laughs> Żartuję. Mam kamery w kilku niedziałających mechach, które mijałaś na pustyni.
Gubi klatki? Ciekawe.
Fajnie się oglądało, jak spuszczasz łomot serwerom.
To teraz nie jest, nie jest płynnie? Ja nie widzę żadnych ostrzeżeń o tym, że jest coś niepłynnie.
Dzięki.
Jestem Sara Garza, a plotki o tobie są już niesamowite.
Ale to dobre plotki.
O, plotki są niesamowite.
Jasne, że tak. Chcemy cię w naszej drużynie. Jeśli kiedyś będziesz miała trochę czasu, to chętnie dam ci coś do roboty. Dobra, oto czego potrzebuję.
I mamy kolejną frakcję. Mamy, mamy Abomination znowu. Zgromadzenie dla sektora złoczyńcy. Ciekawe, bo ja mam teraz stabilne siedemdziesiąt klatek, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy. Bardzo ciekawa sprawa, bym powiedział. Ta sprawa. Jak biegasz, to są. Wow. <laughs> Kurczę, nikt mi o tym nie pisał, że są jakieś przecinki. Będę musiał sobie zobaczyć ten stream e, potem w archiwum. Dobra, czyli mamy tutaj jakąś frakcję i znowu jakieś zadania codzienne. Pytanie, czy do tej frakcji, yy, pytanie, czy do tej frakcji mogę dołączyć się na przykład tylko jedną postacią. Powiedzmy, że tylko chciałem dołączyć Kamalą Khan.
Poważnie? Nie ma lepszych od ciebie.
No dobra, ale teraz jak, jak na tą e, misję wyruszyć? Nie wiem. Dobra.
Dziękowałam ci już? Bo jestem ci wdzięczna. Naprawdę.
sześćdziesiąt jeden F P S ów, sześćdziesiąt pięć.
Zajrzysz do tej skrzyni za tobą? Właśnie dotarła nowiutka dostawa, a ja jeszcze nie miałam czasu jej obejrzeć.
Ciekawe.
Jasna sprawa.
A jest? A, tutaj?
Nie wiem, co to jest, ale Sara na pewno się z tego ucieszy.
Plazma na nic, na rurka. Okej, a co dalej? A, musimy z nią pogadać jeszcze.
Ej, przydałaby mi się twoja... Wielkie dzięki.
Nie ma sprawy. Cieszę się, że mogłam pomóc.
Zdradzić ci tajemnicę? Wszystkie roboty tutaj to oczko w głowie Pima. Mamy pierwszego, model pierwszy. Siedzi w składzie sprzętu koło schodów. Dosłownie. Trudno go przeoczyć. Ej, przydałaby mi się twoja pomoc.
Nic z tego.
O, <laughs> ciekawe. Ciekawe to, co mówi, mówi faktycznie. Dobra, tutaj coś mamy.
Jestem gotów służyć. Witam pierwszego klienta.
Roy.
Czym mogę służyć?
Yy, przepraszam, przepraszam, gapię się. Przepraszam.
Nie mam uczuć względem ukierunkowania twojego wzroku. Każdy ślad mojej przeszłości został usunięty ze względów bezpieczeństwa.
O, to... przykre.
Moje oprogramowanie uznało, że przywiązanie do takich zbytecznych elementów osłabia wydajność. Czerpię radość <laughs> tylko z dwustronnych transakcji.
Czyli im więcej kupię, tym bardziej się ucieszysz?
Zgadza się. Jestem gotów służyć.
<laughs> Jasne, fajnie. Znowu tutaj możliwość. Mamy coś, możliwość zakupienia. To już było do zakupienia. To jest po prostu to samo chyba. A nie, nie, to są jakieś inne. Tego nie widziałem. O kurde, to jest niezłe. To jest niezłe. Dla Tony'ego. Uuu, legendarny jakiś dla Kamali. Bransolety. To jest świetne. Ja chcę to kupywać. Ciągle się jeszcze nie zdecydowałem, która jest moją e, ulubioną postacią. Ciągle się nie zdecydowałem, która jest moją ulubioną postacią i w którą najbardziej chcę inwestować, bo wydaje mi się, że nie ma sensu, żebym ładował e, po trochu w każdą postać. To jest jakieś badziewie, bym powiedział nawet. dwieście dwadzieścia osiem. Potężne błogosławieństwo reaktor. Wezmę to.
Dziękuję.
Zobaczmy.
Dziękuję za zakupy. Zapraszam ponownie.
B. Tu.
Tylko nie panikuj, ale doktor Maticho chce cię widzieć w swoim biurze.
O, co?
Doktor Maticho, to ja!
To jest Madicho.
Zajrzyj do laboratorium, to dam ci trochę fajnych rzeczy.
Myślicie, że tutaj czeka nas jakaś pułapka na nas? Czy w jakiś sposób mogą nas wykorzystać?
Uwielbiam cię! <laughs> Wow, no proszę, co za klimat!
Chyba nie.
Jestem Maddie, tutejszy geniusz od biologii. Nie mów Pimowi, że to powiedziałam, ani Bannerowi.
Okej.
Nie wydam cię. Ty wezwałaś mnie do swojego biura?
Tak, nie jestem Inhuman, ale jestem dostawczynią prezentów, sprzętu i gadżetów. Jeśli potrzebujesz czegoś, dzięki czemu staniesz się szybsza, silniejsza albo bardziej rozciągliwa, to wal do mnie.
Okay.
I co z tego masz?
<laughs> Bardziej rozciągliwa.
Jestem mądrzejsza od reszty. Przynieś odpowiednie materiały, a zrobię ci sprzęt, na widok którego A I M zacznie łkać.
Gwiazdą mrowiska. <laughs> No na to wygląda.
Mam już parę prototypów.
Kamala jest gwiazdą mrowiska.
Rzuć okiem.
Nie mam pojęcia.
Uwielbiam cię!
Nie mam pojęcia w ogóle, jak to jest możliwe, że wszyscy już, uzna- już ją znają.
To było dobre.
Jakim cudem? Ona raptem, nie wiem, była na dwóch jakichś tam misjach w towarzystwie Hulka i Ironmana i nagle cały świat już o niej wie. Bardzo wiem. Okej, czyli znowu wróciliśmy do niej. Znowu wróciliśmy do niej. Okej, ja chcę po prostu dalej udać się na misję.
Jestem zachwycona. Może nawet się ślinię. Mogę ci jakoś z tym pomóc?
Nie w tej chwili, ale możesz pomóc Pimkowi z małą zagwozdką. Idź do stołu strategicznego.
Pimkowi.
Wszystkiego się dowiesz.
Pimkowi.
No to idę do stołu strategicznego.
Głowa do góry, klapa do przodu.
Następna klasyczna wyprawa, czyli mamy kolejną wyprawę dostępną.
Dobrze ci idzie.
Chyba czas pokazać A I M, co potrafię. Jak myślisz, Jarvis?
Za odbycie,
Myślę, że może pani osiągnąć wszystko, co pani zechce, panno Khan.
za odbycie wyprawy bohatera otrzymuje się unikatowe wyposażenie i klasyczny strój Miss Marvel. Mamy już klasy trzecią klasyczną wyprawę możliwą do odblokowania. Do... Znaczy jest odblokowana, mamy możliwość jej po prostu odbyć. Co to jest?
Rany. Zdaje się, że badają cząstki Pima. Oby wkrótce udało im się to uruchomić.
Nie jest już na tyle silny, by mógł do woli używać cząstek Pima.
Wiemy, Ro.
A to teraz powiedzcie, gdzie jest ten stół.
Zakładam, że Stark wysłał cię z tym zadaniem. Domyślam się, że wrócił na Chimerę i próbuje ją uruchomić.
<laughs> Takie shorty ma fajne.
Tak, szukam jakiegoś rdzenia inicjatora. Tony twierdzi, że coś podobnego można znaleźć w Mechway.
On ma rację. Mógłby łatwo zmodyfikować ten element. Mamy ich kilka.
Dzięki, stary kumplu.
Ogolił się w końcu, zobaczcie, ogolił się chłopak. <laughs> Nareszcie nie wygląda jak dziad. Wystarczyło go raz nazwać dziadem i od razu, zobaczcie, się ogolił, nie? Raz tylko został nazwany dziadem.
Dział zamówień, mówi Pim.
Słucham, panie doktorze.
Macie jak najszybciej dostarczyć rdzeń zasilania na miejsce złomowania Chimery.
Nie można tego było zrobić od razu?
Ktoś go odbierze?
Jak, jak odnaleźliśmy Tony'ego Starka, od razu się ogolił, nie?
Tak, są tam nasi przyjaciele, którzy próbują uruchomić tę maszynę.
A jednak BruceBanner tutaj nie chciał. Motywator, także wiecie. Jeżeli chcecie, żeby ktoś z waszych znajomych się ogolił, nazwijcie go dziadem. Wiecie, i od razu już. <laughs> Następnego dnia będzie bez brody. Nie podpuszczam, nie podpuszczam, ale wiecie, może zadziała. <laughs>